PB Nieruchomości. Przewodnik po rynku. Zaprasza Anna Gołasa.
O inwestycjach w nieruchomości zagraniczne pisaliśmy na łamach Pulsu Biznesu wielokrotnie. Wśród krajów wybieranych w tym celu przez Polaków wymienialiśmy m.in. Hiszpanię, Włochy, Albanię, Grecję, a nawet Ganę, Panamę czy Dominikanę. Coraz bardziej rodaków kusi także Portugalia, o czym porozmawiam dziś z Karoliną Machurą, przedstawicielką Libertas Group Dom w Portugalii. Będzie też m.in. o cenach tamtejszych nieruchomości, sposobach finansowania zakupów i możliwości uzyskania kredytu. A o czym pisaliśmy w minionym tygodniu? Zaczął się letni sezon na hotele i apartamenty. W ostatnim dniu roku szkolnego liczba rezerwacji wakacyjnych w polskich hotelach była aż o ponad 1/10 wyższa niż rok temu. Nieznacznie spadły średnia długość rezerwowanego pobytu i średnia wartość rezerwacji, która wynosi obecnie 4018 zł. Prawie nie zmieniła się średnia cena za pokój. Aktualnie jest to 877 zł. Wynika z danych firmy Profitroom. Największy udział w rezerwacjach miały województwa zachodniopomorskie, pomorskie, małopolskie i dolnośląskie. Jest szansa na niższe ceny mieszkań. Kupujący w maju zapłacili za metr kwadratowy więcej niż w kwietniu. Powolny wzrost cen trwa od stycznia. Wyjątkiem w kwietniu była stolica, jednak maj potwierdził trend wzrostowy również na tym rynku. Wynika z raportu Cenatorium dla Pulsu Biznesu i portalu bankier.pl. Ankietowani eksperci od nieruchomości w większości wróżą jednak spadek cen w najbliższych 6 miesiącach. Taką opinię wyraża aż 60% z nich. Pozostali przewidują stabilizację. Najdroższy apartament w Polsce sprzedał się za 30 milionów złotych. W lutym 2025 roku spółka Noho Investment, której większościowym udziałowcem jest firma SK Consulting Sebastiana Kulczyka, ruszyła z budową i sprzedażą pierwszego etapu kompleksu Noho One na stołecznej Woli. Powstanie w nim około 280 superluksusowych apartamentów. W kwietniu deweloper podał, że nabywców znalazła już połowa apartamentów tego etapu. Teraz Noho poinformowało o sprzedaży 600-metrowego lokalu w tej inwestycji za bagatela 30 milionów złotych. To największa oficjalnie potwierdzona transakcja na polskim rynku nieruchomości mieszkaniowych.
Ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii w czerwcu pozostały bez zmian. Z opublikowanych danych przez Halifax, jednego z największych kredytodawców hipotecznych w Wielkiej Brytanii, wynika, że w czerwcu średnia cena domu utrzymała się na poziomie ponad 296 tysięcy funtów. Dane Halifaxu potwierdzają, że brytyjski rynek nieruchomości wciąż znajduje się w fazie osłabienia, co częściowo wynika z podwyżki podatku od transakcji nieruchomości, która weszła w życie w kwietniu. Od początku 2024 roku ceny wzrosły jedynie w 2 miesiącach, a obecne poziomy są nieznacznie niższe niż pod koniec ubiegłego roku. W 2024 roku portugalskie hotele gościły ponad 408 tysięcy turystów z Polski, co oznacza wzrost o 23% w porównaniu z rokiem 2023. Jeszcze bardziej wymowne są dane dotyczące liczby noclegów. Polacy zarezerwowali niemal 1 400 000 nocy hotelowych, co stanowi wzrost o ponad 19% rok do roku. Te liczby pokazują, że Polacy nie tylko coraz chętniej odwiedzają Portugalię, ale też rozglądają się za tamtejszymi nieruchomościami. Rozmawiam o tym z Karoliną Machurą, przedstawicielką Libertas Group Dom w Portugalii. O zainteresowaniu nieruchomościami zagranicznymi w Europie mówi się ostatnio przede wszystkim w kontekście Hiszpanii, w której padają kolejne rekordy sprzedażowe. Ale tuż obok jest Portugalia. Jakie jest zainteresowanie Polaków domami i apartamentami w tej części Półwyspu Iberyjskiego?
<laughs> Tak, no, wydaje mi się z mojego doświadczenia, że ten rynek portugalski jest też na fali wzrostowej, że to nie jest oczywiście tak rozwinięte jak w Hiszpanii, bo rzeczywiście, tak jak Pani wspomniała, Hiszpania jest bardzo popularna wśród Polaków, a zaraz za Hiszpanią jest urokliwa Portugalia, która mam wrażenie zaczyna coraz bardziej przyciągać i być zauważalna dla Polaków. Także odpowiadając na pytanie, ten rynek jest na fali wzrostowej, tak mi się wydaje. Nie jest to oczywiście poziom Hiszpanii. Wydaje mi się, że nigdy nie będzie, bo Portugalia jest po prostu mniejszym krajem, ale widać rzeczywiście zainteresowanie Polaków, którzy już jak gdyby przekroczyli ten Rubikon poza Hiszpanią i się zaczynają interesować nieruchomościami i w ogóle Portugalią.
A które części kraju są najbardziej pożądane przez Polaków? To jest Lizbona i okolice, czy raczej południe, czyli region Algarve?
Jak gdyby widzę po pytaniach od naszych rodaków, to rzeczywiście tak chyba pierwszy rzut to jest Algarve, no bo Algarve jest najbardziej znany z racji tego, że jest na południu, jest bardziej taki turystyczny, ale też okolice Porto bardzo są znane dla Polaków. No i Lizbona. Także Chyba te trzy najbardziej, czyli okolice Lizbony i coraz bardziej Lizbona, no bo jednak to jest stolica, przepiękna stolica, która ma dostęp też do plaż, co jest takie dość, wydaje mi się, wyjątkowe, jeżeli chodzi o warunki stolic europejskich. Algarve ze względu na klimat, bo tam jest najcieplej, no i Porto też wzbudza zainteresowanie. Także te trzy miejsca chyba najbardziej.
To pytanie kluczowe, jakie są ceny portugalskich nieruchomości?
No to jest, Portugalia jest, wydaje mi się, takim rynkiem dość bezpiecznym. Rzeczywiście cenowo trochę to idzie w górę z roku na rok, obserwujemy, no ale to wszędzie jak gdyby mamy taką sytuację, w Polsce też są ceny dość wysokie. Portugalia, wydaje mi się, że na to, co oferuje, czyli klimat, czyli oczywiście zależy od kogo kupujemy, czy to jest rynek wtórny, czy rynek pierwotny, ale ja jak gdyby mam bardziej wiedzę, jeżeli chodzi o rynek pierwotny od dewelopera, bo to już jest inny standard budownictwa, inna jakość, zwracanie na uwagę na ekologię też. I wydaje mi się, że co należy podkreślić, zanim przejdziemy do ceny, to że tutaj ten stan deweloperski jest zupełnie czymś innym niż polski stan deweloperski, dlatego że tutaj mieszkania są wykończone pod klucz, czyli z pełną wyposażoną kuchnią, z wykończonymi łazienkami, podłogami, drzwiami, a nawet wbudowanymi szafami w każdej sypialni. I wydaje mi się, że to oczywiście zależy od regionu, zależy od standardu, ale to się mniej więcej waha 25 tysięcy, 30 tysięcy polskich złotych za metr, tylko bierzemy pod uwagę, że to jest już wykończone i te nowe inwestycje są zazwyczaj budowane w takich kondominiach, które ze względu na klimat mają bardzo fajną infrastrukturę rozwiązaną, bo są i baseny, i siłownie, i takie miejsca coworkingowe. Także tutaj oczywiście zależy też od standardu dewelopera, ale ci deweloperzy, którzy jak gdyby się cenią i chcą budować na fajnym poziomie te nowe inwestycje, to tak zazwyczaj to wygląda. Nie jest dużo tych inwestycji, to też jest pewnie taka różnica między Hiszpanią a Portugalią. Hiszpania ma jak gdyby więcej do zaoferowania, bo ma więcej miejsc, więcej firm. Portugalia przez to, że to jest mniejszy kraj, jest to na pewno ograniczone i też bardzo się zwraca uwagę na wkomponowanie tych nowych inwestycji w naturę, co sprowadza się do tego, że tych inwestycji nie powstaje tak no jak gdyby jak grzyby po deszczu, tylko jest to bardziej przemyślane. Także No tak chyba w skrócie bym opisała ten rynek portugalski na dzień dzisiejszy.
Pani Karolino, a proszę mi powiedzieć, w jaki sposób finansujemy zakupy w Portugalii? Załóżmy, że chcielibyśmy wesprzeć się kredytem. Czy możemy to zrobić i na jakich warunkach? Czy potrzebujemy wkładu własnego i na jakim poziomie?
Tak, no to jest właśnie, to jest dobre pytanie, dlatego że są oczywiście, no wiadomo, najlepiej się kupuje na gotówkę, bo wtedy jeszcze można negocjować ceny i jak gdyby transze płatności, co też dla niektórych jest ważne, bo przy nowych budowach to jest rozłożone i też można to jakoś rozplanować. Natomiast tak, jest możliwość wzięcia kredytu, jest to wtedy kredyt w euro. One są trochę korzystniejsze z tego, co widzę, nawet nie trochę, tylko bardzo <laughs> korzystne w porównaniu z polskimi kredytami, ale ja zawsze sugeruję i tak rozmawiam właśnie ze swoim szefostwem, jak doświadczenie nam tutaj podpowiada, jednak ten wkład własny daje takie poczucie, ponieważ kupujący jest nie z Portugalii, nieruchomość jest w Portugalii, więc musi to być bank portugalski i najlepiej w takiej sytuacji około 50% swojego wkładu jest takim bezpieczną sumą, że ten kredyt dostaniemy. Także tak to się kształtuje, ale oczywiście jest to Unia Europejska, także wszystko jest możliwe, to jest kwestia tylko procedury danego banku, tłumaczenia dokumentów i oczywiście wszystko jest do zorganizowania.
W jakim celu Polacy kupują nieruchomości w Portugalii? To jest inwestycja, kupują z myślą o wynajmie, czy traktują nabyty apartament jako drugi dom?
To w zasadzie są z moich rozmów z klientami lub z potencjalnymi klientami, tak jak się rodacy nasi interesują tutaj nieruchomościami, to w większości się pojawia albo opcja planu B, czy tam dom na emeryturę, albo mamy dzieci, wnuczki i chętnie byśmy sobie przyjeżdżali do cieplejszego kraju. Albo to jest typowo inwestycyjne, czyli małe mieszkanie pod wynajem i niekoniecznie przyjeżdżamy do niego, albo to jest miks tych dwóch, czyli najlepiej niech to mieszkanie się wynajmuje, a my od czasu do czasu sobie przyjedziemy do Portugalii, żeby wypocząć albo przyjechać na wakacje.
Rozumiem, że klimat robi tutaj, jak to się mówi kolokwialnie, robotę, ale nie tylko.
<laughs> No tak, klimat i wydaje mi się, że natura i w ogóle Portugalia ma ciekawą historię. No, mnie to zawsze fascynuje, że jednak odkryli Indię, mieli bardzo fajną historię, jeżeli chodzi o odkrywanie nowych przestrzeni na <laughs> kuli ziemskiej, więc wydaje mi się, że to jest połączenie paru rzeczy. Na pewno klimat, który jest Umiarkowany, znaczy nie umiarkowany, no jest ciepły, tylko że jeżeli chodzi o odczuwanie tego gorąca, to jest bardziej umiarkowanie, bo ten Atlantyk jednak daje taką świeżość i czasami nawet też popada zimą, więc Portugalia jest zielona. Ten klimat nie jest taki bardzo, bardzo gorący jak na południu, gdzie słyszymy, że już naprawdę są bardzo ciepłe dni. Raz, że natura, piękne plaże nad Atlantykiem i wydaje mi się, że to, co wspomniałam, ta natura Portugalczyków też przyciąga, bo oni są naprawdę bardzo tacy otwarci, kontaktowi, mówią w różnych językach. Przeciętny Portugalczyk to mówi no, oczywiście po portugalsku, po hiszpańsku z racji sąsiedztwa i angielski, francuski to jest bardzo często spotykane, że oni po prostu się komunikują, są otwarci, mili, przyjaźni, nastawieni na turystów i to też ma znaczenie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była Karolina Machura, przedstawiciel Libertas Group Dom w Portugalii.
Dziękuję bardzo.
PB Podcasty to sprawdzone informacje, eksperckie analizy i wiedza o nieruchomościach, inwestycjach, motoryzacji i finansach. Dzięki nam zrozumiesz rynek i podejmiesz lepsze decyzje. PB Podcasty? Codziennie nowe odcinki, kiedy chcesz i gdzie chcesz. Słuchaj na pb.pl i w ulubionej aplikacji podcastowej.